Witaj, duchu światła! Czy wiedziałeś, że ktoś, kogo kochasz, przechodzi przez głęboki moment bólu, smutku i żalu? Tak, ta osoba jest smutna, ponieważ popełniła błąd, a ciężar tego błędu pochłania jej serce. Ale jest coś, co możesz teraz zrobić, aby pomóc złagodzić ten emocjonalny ciężar. Zostań ze mną, ponieważ anioły mają dla ciebie potężne przesłanie. Chcą pokazać ci, że choć sytuacja wydaje się trudna, istnieje sposób, aby przekształcić ten ból w wielką okazję do uzdrowienia i wzrostu. Zanim przejdziemy dalej, proszę, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby nasze przesłanie dotarło do większej liczby osób i wszyscy mogli zostać dotknięci mocą uzdrowienia i miłości boskiej. Dziś anioły przynoszą ważne objawienie. Ból, który ta osoba odczuwa, nie jest tylko karą, lecz okazją do nauki i duchowego wzrostu. Popełniony błąd, choć trudny, może stać się katalizatorem głębokiej transformacji. A ty, jako światło w życiu tej osoby, możesz być latarnią, która poprowadzi ją przez ten proces. Przebaczenie to potężny klucz. Anioły chcą, abyś wiedział, że twoje zrozumienie i bezwarunkowa miłość mogą mieć ogromne znaczenie. Kiedy ciężar winy i wstydu staje się nieznośny, obecność kogoś, kto wierzy w zmianę, może być tym, czego ta osoba potrzebuje, aby znaleźć pokój i zbawienie. W tym momencie możesz pomóc o wiele bardziej, niż sobie wyobrażasz. Miłość, jaką darzysz tę osobę, jest siłą transformującą. Pozytywna energia, którą przekazujesz, może być wsparciem, którego ona tak bardzo potrzebuje, aby przezwyciężyć ten smutek. Proszę, wpisz w komentarzach. Jestem światłem dla tych, których kocham i wiem, że przebaczenie uwalnia duszę. Ta prosta akcja pomoże wzmocnić energię uzdrowienia dla wszystkich wokół. Anioły chcą, abyś także zrozumiał, że smutek tej osoby nie definiuje tego, kim naprawdę jest. Wszyscy popełniamy błędy w pewnym momencie naszego życia. Błąd nie jest czymś, co należy nosić na zawsze. To, co definiuje naszą tożsamość, to to, co robimy z tym błędem. Ta osoba, którą kochasz, choć mogła popełnić błąd, tak naprawdę jest zaproszona do refleksji i nauki ze swoich działań. Ta refleksja to nie kara, ale przygotowanie do czegoś lepszego, silniejszego. To moment, by duchowo wzrosnąć i znaleźć drogę do prawdziwego pokoju wewnętrznego. Często mamy tendencję, aby postrzegać innych przez pryzmat ich błędów, jakby one definiowały ich na zawsze. Prawda duchowa jest taka, że wszyscy jesteśmy istotami w ciągłym procesie ewolucji. Anioły uczą nas, że nikt nie jest skazany na bycie uwięzionym przez jeden błąd. A ta osoba, którą kochasz, nie jest wyjątkiem. Jest w trakcie procesu nauki i uzdrowienia. Błąd, który popełniła, to tylko moment, a nie definicja jej życia. Jeśli będziesz w stanie zobaczyć osobę, którą kochasz, jako człowieka w procesie wzrostu, a nie kogoś, kto zawiódł, pomożesz otworzyć drzwi do jej uzdrowienia. Ważne jest, abyś, jako osoba, która kocha i wspiera, zrozumiał, że cierpienie, które ta osoba przeżywa, jest często odzwierciedleniem głębokiej lekcji, która jest w trakcie nauki. Ta osoba uczy się, a ty możesz pomóc jej przejść przez drogę uzdrowienia i samopoznania. Popełniony błąd, choć bolesny, nie definiuje jej. Przyczynia się tylko do jej drogi transformacji i samopoznania. Proszę, wpisz w komentarzach: Wierzę w transformację i moc miłości. Działając w ten sposób, pomożesz wzmocnić energię uzdrowienia dla wszystkich wokół ciebie. Czasami ważne jest, aby dać tej osobie przestrzeń do radzenia sobie z jej emocjami. Żal może być samotnym uczuciem, a każdy człowiek radzi sobie z bólem na różne sposoby. Ale pamiętaj, że możesz być tym światłem, którego ona potrzebuje. Sama świadomość, że ktoś stoi po jej stronie, bez osądów, wierząc w jej zdolność do zmiany, może zrobić ogromną różnicę. Obecność osoby pełnej miłości i zrozumienia może być tym, czego ta osoba potrzebuje, aby pójść naprzód. Anioły uczą nas, że przebaczenie i zrozumienie mogą być kluczem do otwierania drzwi do nowego, przemienionego życia. Ten błąd, choć bolesny, nie będzie końcem historii. Przeciwnie, będzie początkiem nowego rozdziału, rozdziału, w którym nauka będzie głównym bohaterem. Gdy oferujesz swoje współczucie i wsparcie, pomagasz tej osobie odkryć siłę, która w niej tkwi. To proces samopoznania, a często to właśnie przez błędy jesteśmy w stanie zobaczyć najgłębsze prawdy o sobie. Droga żalu jest pełna wzlotów i upadków. Z jednej strony jest ból popełnionego błędu, ciężar winy, ale z drugiej strony jest możliwość przemiany.
Jeśli ta osoba, którą kochasz, zrozumie, że ten błąd to tak naprawdę lekcja od Boga, aby mogła wzrosnąć, uwolni się od tego bólu. Ale ten proces uwalniania nie będzie łatwy. Ego często stara się trzymać nas w więzieniu winy, wstydu i potępienia. Dlatego przebaczenie, zarówno sobie, jak i innym, jest tak ważne. Prawdziwe uzdrowienie następuje dopiero wtedy, gdy pozwalamy odejść temu, co nas więzi, i pozwalamy, aby energia światła i miłości wypełniła nasze serca. Kiedy oferujesz swoje zrozumienie i wsparcie, nie tylko pomagasz tej osobie uwolnić się od winy. Pomagasz także wzmocnić swoją własną duszę. Akt przebaczenia, ofiarowania światła drugiemu, łączy nas z Boskim. To nie jest łatwe, ale jest jednym z najważniejszych zadań na naszej duchowej drodze. Proszę, wpisz w komentarzach. Jestem światłem w życiu tych, których kocham i jestem częścią ich uzdrowienia. Dzięki temu stworzysz potężną energię uzdrowienia, zarówno dla tej osoby, jak i dla wszystkich wokół ciebie. Anioły przypominają nam, że miłość jest najsilniejszą siłą we wszechświecie. Niezależnie od tego, jak bardzo ktoś popełnił błąd, bezwarunkowa miłość ma moc przekształcania bólu w naukę i wzrost. Ofiarowując tę osobę swoją miłością, pomagasz jej ponownie połączyć się z Boskim. W tym momencie bólu prawdziwa miłość może się narodzić. Miłość to nie chodzi o bycie doskonałym, ale o bycie wyrozumiałym i obecnym dla tych, którzy nas potrzebują. Niech będziesz światłem w życiu tych, których kochasz. Niech Twoja energia uzdrowienia rozprzestrzeni się wszędzie. I niech anioły prowadzą każdy Twój krok, wzmacniając każde słowo, każdy gest, każdą postawę przebaczenia i współczucia. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz być stałym wsparciem dla tej osoby. Bądź latarnią, której potrzebuje, aby odnaleźć własny wewnętrzny pokój. Każdy gest współczucia, każde słowo czułości będzie krokiem ku temu, aby mogła się pogodzić ze swoimi błędami, a tym samym uwolnić się od ciężaru winy. Anioły są zawsze obok ciebie, prowadząc twoje działania i słowa. Wiedzą, że masz zdolność bycia źródłem światła dla tych, którzy cię potrzebują i są tutaj, aby pomóc wzmocnić tę drogę uzdrowienia. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz być stałym wsparciem dla tej osoby.
Bądź latarnią, której potrzebuje, aby odnaleźć własny wewnętrzny pokój. Każdy gest współczucia, każde słowo czułości będzie krokiem ku temu, aby mogła się pogodzić ze swoimi błędami, a tym samym uwolnić się od ciężaru winy. W miarę jak oferujesz to wsparcie, zobaczysz, jak nastąpi przemiana, nie tylko w tej osobie, którą kochasz, ale i w tobie. Bezwarunkowa miłość ma moc przekształcania wszystkich zaangażowanych. Proszę, wpisz w komentarzach. Wierzę w moc transformacji i jestem gotów wspierać tych, których kocham na drodze uzdrowienia. Ta akcja pomoże rozprzestrzenić pozytywną energię tego przesłania i dotknąć jeszcze więcej serc. Niech światło aniołów zawsze będzie z tobą, a ty niech nadal będziesz źródłem pokoju i miłości w życiu wszystkich wokół ciebie. Amen.